Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. Dzisiaj jesteśmy tutaj w tym naszym jodłowym gaju. Myślę, że można by było coś spróbować ruszyć tutaj, bo już się nam ten domek wybudował. Już troszkę czasu też tutaj porobiłem. Praktycznie no mamy demolkę, bo wiecie, tutaj się stawiało jak popadło. Więc tutaj nie ma zbyt bardzo poukładanego czegoś. Są tylko te zwierzątka, co były. Więc tu jestem ciekawy, jak to się dalej z tymi misjami będzie toczyć. Czy będziemy mogli robić misję, czy nie. Więc bierzemy się za obrobienie wszystkich zwierzątek, których tutaj mamy. No nie mamy ich tutaj za dużo, więc możemy sobie pozwolić obrobić. Aha, tutaj jest osobno, ma osoby. Nie przechodzą z tego naszego zoo, tylko tutaj na nowo się zbierają. Więc widzę, że tutaj jest 26 osób. Więc temu się może tak powoli kasa zbiera, bo tam jest więcej i się szybciej kasa zbiera. No tutaj trzeba by było ulepszyć kasę. Mieliśmy tutaj jakąś misję. Tutaj. Zatrudnić 3 pracowników. No to ja myślę, że mam takich pracowników kilku, więc możemy ich zatrudnić. Ale teraz muszę popatrzeć, czy to jest ogólnie, co obojętnie jakiego pracownika. Posiadaj pracowników jednocześnie. Aha. Czyli obojętnie kogo zatrudnię. Tak. Tak. I niech jest sobie no ta pani. Tak. Jest 3 pracowników. Dobra, udało się nam coś zaliczyć. Więc oni sobie tutaj będą teraz sprzątać. O, pani się cieszy, że zrobiło. I wspaniale, mamy 50 tysięcy doświadczenia. Elegancko. Dobra, troszkę nam machło tego doświadczenia. Może za niedługo nam się uda level wbić. Jedziemy, zobaczymy, jaka będzie następna misja. Zobaczymy, o czym oni tu gadają. Ochronę gatunków. Zaraz zobaczymy. Chyba będziemy coś hodować.
Zaraz, myślę, że uda nam się ten level wbić. O, umieść centrum hodowli. Wyhoduj 5 gatunków zwierząt. No to, a i 5 diamentów dostaniemy za to. O! Więc to centrum hodowli na pewno będzie się nam trochę budować, więc sądziłem, że tych misji troszkę więcej pociągniemy. Ale z tego co widzę, będzie trzeba znów czekać. Dobra, oni tu troszkę muszą pogadać. To ja wam zostawię na chwilkę, niech oni sobie tutaj pogadają. Możecie sobie poczytać, jeżeli ktoś to czyta w ogóle. No dobra, mamy następną misję. Powiększ zoo 5 razy. Ulepsz kasę, mamy zaliczone. Posiadaj w zoo 8 gatunków, mamy 6. Dobra. No to tak. Jedziemy z tym koksem, nie? Co to jest za misja? Powiększ zoo 5 razy, więc szukamy. O kurde. Podziękujemy. 240 tysięcy. Całą kasę nam zeżre. Są te działki mniejsze, konkretne. 200 tysięcy. Nas puści z torbami, nie ma szans tego zrobić. Nie spodziewałem się, że to aż takie duże będzie. Mamy gdzieś miejsce postawić jeszcze jakieś wybiegi? No nie mamy, musimy powiększyć zoo chociaż troszkę. No dobra, no nic nie poradzimy. Te 200 tysięcy, no musimy to wydać. 200 tysięcy i na przykład owce tutaj nie mamy, nie? Więc ja bym tutaj przywalił owce. Aha, 20 sekund się nam będzie budować. To mamy. Tego też tutaj nie mamy, nie? Więc możemy taki wybieg też wybudować. On się będzie długo budował, tak? Tak mi się wydaje, że się będzie długo budował. Zobaczymy, czy nie mamy jakiegoś trawiastego zwierzątka, którego możemy tutaj dać. Świnka. Nie wiem, czy świnka tutaj jest. Nie ma świnki.
Więc myślę, że postawimy jeszcze jeden łąkowy. Chodzi o to, żeby się szybciej wybudowało. Tak, no i wsadzimy tu na przykład owieczkę. 7 gatunków, dobra. Tu 20 sekund, teraz jeszcze to musimy postawić. Centrum hodowli. To może byle gdzie stać, nie? Nie wejdzie mi tutaj, no co jest? Czekajcie, to przeniesiemy tutaj. A to centrum hodowli damy tutaj. Powinno wejść. I to jest duże. Zmieściło się. Zmieściło się, dobra. Kolejne wykonane, więc powoli, powoli wykonujemy tę misję. Tutaj mamy to i mieliśmy tu wsadzić, coś my tu mieli wsadzić. Miałem jakieś zwierzątko, świnkę chyba, nie? O, zaliczyło, dobra. Tutaj mamy teraz powiększyć to zoo, ale no nie mamy funduszy na powiększenie tego zoo. Więc nie ma szans tego powiększyć, więc musimy zbierać fundusze. 5 razy powiększyć, no to musimy... Ile tu kasy? Musimy w tym powiększyć 4 razy i w tamtym też powiększyć. Ile to kasy? Masakra. Dobra, no tu już nic więcej nie zrobimy. Czekamy tu 16 godzin na wybudowanie tego, więc to się będzie budować. A my będziemy zbierać kasę, ale mamy jeszcze tutaj takie coś. Ewencik, niezrobiony ewencik. Więc myślę, żebyśmy sobie wykupili te zwierzątko, nie? Więc bierzemy za 6000. Wspaniale, otrzymaliśmy to, wybiegi i coś tam do zwierzątka. No, elegancko i doświadczenie. Przyjmujemy. No i do następnego nam brakuje 5000. 5000 nie damy rady. Możemy jedynie zrobić tak, nie? Tak, żeby wykupić to zwierzątko, nie? Dwa razy to wyjdzie to samo, 3, 4. No, ani tak, ani tak. Więc używamy tego.
No, wiecie, ciężko, ciężko, no ale trzeba było zrobić. Mamy 9000. Kupujemy drugie zwierzątko. I możemy sobie jeszcze poszaleć. Ja chyba nie będę szalał, tylko zostawię sobie te skrzyneczki. Mam jedną, to jest ta czerwona skrzyneczka. Zobaczymy, jak tu z nią stoimy. Czerwona skrzyneczka, to jest ta. Więc ja sobie na pewno tą skrzyneczkę wezmę. Tu też fajna dekoracja. Droga czy coś, ale wezmę sobie tą skrzyneczkę. Mam nadzieję, że to był kufer, a nie część. 5, dobra, jest to kufer. Więc elegancko. Został nam 1500. Więc możemy sobie albo zdobyć to, wagonik, albo zdobyć sobie latarnię za 1500. Ale myślę, że chyba dróżkę sobie weźmiemy, nie za 700. Tak myślę, że sobie weźmiemy dróżkę. Raz. No i już na nic więcej nas nie stać. No. Niestety szkoda, że to nie przechodzi na następne eventy, a po prostu znika. No nic, wykorzystaliśmy do maksimum, cośmy mogli wykorzystać. Równocześnie wykorzystaliśmy diamenty. I to tak bardzo, bardzo konkretnie. Diamenty nam uleciały. No, ale nic na to nie poradzimy, nic na to nie poradzimy. No dzięki temu zdobyliśmy w sumie dwa nowe gatunki, bo jednegośmy dostali za diamenty, a jednegośmy dostali przy zakupie diamentów. Więc elegancko. Dobra, idziemy tam, gdzieś był wybieg postawiony. O właśnie, tutaj już sobie budowałem wybieg, żeby nie czekać, aż on się wybuduje. Więc sobie nic nie wyjdzie, za mało miejsca. Co one tak dużo miejsca potrzebują? No ja cię nie sądziłem, że one tak dużo miejsca potrzebują. Takie małe stworki. Damy im tutaj to. Czy możemy im jeszcze coś dać? No, możemy im to dać. I pień do zabawy nie możemy im dać. Dobra, tego też im nie możemy dać, więc tutaj dostaną jedzonko. No i mamy wprowadzone następne zwierzątko, elegancko, nie?
Udało się nam wprowadzić zwierzątko i zrobić troszkę misji. Może jeszcze mamy coś niepoobrabianego w naszym zoo, więc może byśmy sobie jeszcze obrobili tutaj do końca wszystkie nasze te zwierzątka. Na pewno się coś znajdzie jeszcze do roboty. O, tutaj. No, jeszcze się gdzieś jakiś exp do pozbierania. Tutaj coś ponaprawiać trzeba. No, elegancko. Gdzie jest ta? O, tu jest ta miseczka. Tak schowana, że jej nawet widać nie było. Damy tu jedzonko. No i jak się Wam podobało moje <laughs> eventowe rozdanie pisanek? No trochę późno, bo już jest daleko po świętach, a ja dopiero pisanki rozdawałem. No ale tak wyszło, że musiałem z tym troszkę poczekać. No praktycznie chyba 10 dni, bo tyle trwało. To już był ostatni dzień był do wykorzystania. Więc to chyba 10 dni aż czekało. Dobra, chyba mamy wszystko obrobione. Jeszcze tutaj u góry mogły być jakieś wodne zwierzątka nieobrobione. O, właśnie o to mi chodziło, że tutaj gdzieś podkarmimy, pobawimy się. Tutaj też pewnie coś jest. Drugi, piłeczką porzucamy. Tutaj ładnie jedzonko. A mogłem mu to lepsze jedzonko dać. Ale dobra, nic nie szkodzi. Trzeba będzie po prostu częściej dawać. O, i jeszcze mamy coś do podlania i będzie nasze zoo full, full obrobione. Wszyściutko mamy poobrobione, co było możliwe do obrobienia. Tutaj zobaczcie, jak dużo mamy podlewania. Zobaczymy, czy zejdziemy chociaż poniżej tych 500 tysięcy, które nam potrzeba. Tego doświadczenia, no bo ja bym nabił ten level, to bym mógł misję zrobić. Bo mi brakuje chyba jednego kwiatuszka, a tam dostanę dwa. Albo dwóch mi brakuje? Nie, jednego mi brakuje. Więc szkoda mi go za diamenty kupywać. No już tyle, że wylosował w skrzynkach, no to szkoda mi jednego kupywać, nie? Żeby tyle jak się 9 dostało, to 10 też się gdzieś trafi. No i tak akurat, że przyszła ta misja. Z tej misji 2 dostanę.
No i to, które brakujecie, więc jak ktoś brakuje komuś na przykład dwóch, to bijcie levele i w końcu w którymś levelu będziecie mieć do zdobycia. Na 78 levelu zdobędziecie dwa te kwiatuszki, które są potrzebne do misji, a one są za diamenciki, więc chyba lepiej sobie je zdobyć za darmo, a nie wykładać za nie diamenty. Czemu tu wszystko jest głodne? Nic tu nie pojadło. Śmieci. To na okrągło będę zbierał ten exp. Krążek tu był, a zaś do zbierania. Dobra. O, patrzcie, i zaś. <laughs> Tak naokoło tylko ganiamy. Dobra, mamy wszystko porobione. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarz, łapka w górę i do zobaczenia. Cześć Wam!